To jest właśnie cała magia. Tak naprawdę możecie zrobić wszystko, co sobie wyobrazicie. Bawcie się tą stronką, kombinujcie, twórzcie niestworzone rzeczy. Nauczycie się w ten sposób więcej, niż gdybyście chodzili na jakiekolwiek kursy, czy nie wiadomo co. Praktyka czyni mistrza, a teoria... Teorii można się uczyć całe życie i nigdy nie zacząć. A tutaj już dzisiaj zaczynacie i już jutro, za tydzień będziecie wiedzieć dużo więcej niż w jakiejkolwiek innej sytuacji. Na ten odcinek to chyba było wszystko. I teraz dam wam fajny bonus. Kiedy zrobicie własną stronę i klikniecie Publish tutaj na górze, ta strona zostanie opublikowana do internetu. Każdy z was będzie mógł zobaczyć ją, wysłać znajomym, wysłać mamie, tacie, szefowi, jeżeli stworzycie jakąś stronę do firmy. Jeżeli zostawisz link do tej strony u mnie w komentarzu filmu, to moja sztuczna inteligencja, która została wytrenowana na bycie ekspertem od oceniania stron internetowych, wejdzie na nią i w komentarzu zwrotnym zostawi ci feedback, co można w twojej stronie poprawić. To jest taki bonus ode mnie dla ciebie, widzu, żebyś mógł sprawdzić, jak twoje umiejętności mają się do rzeczywistości. To na tyle dzisiaj.